Cześć, witajcie ponownie na moim kanale. Mamy rok 2023. Dzisiaj, jak już widzieliście po tytule, zamierzam oprowadzić Was trochę po kalendarzu adwentowym OnlyBio, który miałam przyjemność mieć w grudniu jako swój kalendarz adwentowy. On był 12-dniowy. Znajdują się w nim produkty, które... Właściwie jeden produkt, który już miałam, a właściwie mam i cały czas używam. Jeden produkt, którego nie jestem w stanie przetestować, ponieważ jak widać ja mam włosy naturalne, niefarbowane, więc nie ma sensu nawet, ale może, bo ten produkt poleci do mojej mamy, więc jeżeli ona go przetestuje, to postaram Wam się wkleić albo dać informację w kalendarzu poniżej, w komentarzu poniżej, jakie są jej odczucia odnośnie tego produktu. Moje włosy, jak widać, nie są w najświeższym stanie, ale to jest zabieg celowy, ponieważ te kosmetyki, które tu mam i które jestem w stanie przetestować, bardzo bym chciała przetestować. Dzisiaj wybierzemy sobie część z nich, które pójdą na pierwszy ogień. No i myślę, że reszta albo pójdzie w drugiej części tego filmu, albo gdzieś na vlogach, albo w następnym filmie, który będzie dotyczył pielęgnacji włosów, to na pewno o nich wspomnę. Może jakieś denko, które swoją drogą ma się też niebawem pojawić. Nie za dużo, ale jest. Także, tak jak mówiłam, kalendarz był 12-dniowy i zaczynamy od pierwszego okienka. Pierwszego, które pokazuję, no bo wiadomo, że to wyglądało zupełnie inaczej, jeśli chodzi o układ okienek. I mamy taki turban do włosów w szałowym, pomarańczowym kolorze. Ja się generalnie w pomarańczach nie lubię, no ale to tylko turban, nie? Więc może nie będzie tak źle. Pierwszy raz mam takie cudo i tu ma taką... O, to gumeczka jest nawet. Taką gumeczkę, żeby przewiązać, myślę, ten koniec. Ja bardzo nie lubię, jak mam włosy zawinięte w ręcznik, ani w nic na górze. Nie lubię mieć mokrych włosów, bo moja skóra głowy jest bardzo wrażliwa i tam się zaraz zaczynają jakieś niefajne rzeczy dziać, a znowu końcówki mam przesuszone i to tak jest kombo, ale powiem Wam szczerze, że chyba na wiosnę albo latem Karolina z kanału StylizacjeTV puściła filmik odnośnie właśnie pielęgnacji włosów i tam miała spotkanie z trychologiem. Polecam Wam serdecznie ten film, jeżeli uda mi się, to go Wam podlinkuję.
Tam dziewczyny opowiadają faktycznie, jak dbać o te włosy, o co chodzi z tym całym włosingiem, dlaczego inaczej traktujemy skórę głowy, a inaczej traktujemy końcówki. Wiadomo, że jeżeli ktoś jest zaznajomiony z tematem, no to takie podstawy będzie wiedział. Natomiast ja, pomimo że posiadam bardzo długie włosy, jeszcze się uczę, a właściwie zaczęłam się uczyć, jak dbać o nie, żeby były piękne, zdrowe, lśniące, żeby się skóra głowy odżywiała, ale żeby się nie przetłuszczała, żeby się tam cuda na niej nie działy. Ale wracając do meritum. Mamy ten, jak to się nazywa? <laughs> Turban, właśnie, turban. I on jest, to zaraz powinnam mieć skład, 93% bawełna, 7% elastan. Produkowane w Polsce. Jak zresztą wiemy, marka OnlyBio jest polską marką, więc fantastycznie wspomagamy polskie marki. Ja nie wiem, czy moje włosy w to wejdą, jak to będzie wyglądało, ale myślę, że jeszcze dzisiaj tego wypróbujemy. Następnym produktem będzie wcierka odżywcza. Ja już, i to jest pełne opakowanie, ja już wcierki z OnlyBio używałam, tylko ja miałam tą regenerującą, ale kwestia tego, żeby być regularnym ostatnimi czasy, to jest u mnie problem, ale biorę się za siebie kolejne postanowienie. O, widzicie, mam kolejne postanowienie na nowy rok, żeby zacząć regularnie te wcierki stosować. Zobaczymy, jak to z tego wyjdzie. Tu mamy odżywienie i wzrost. Naturalna wegańska formuła z L-cysteiną, witaminą B12 i ekstraktem z amli. Zaraz zobaczymy, jak to pachnie. Ja w ogóle uwielbiam pod względem zapachu ich produkty. Nie wiem, czym to pachnie. Nie jest to zapach, który mnie urzeka, ale nie jest to też zapach, który w jakkolwiek sposób działałby negatywnie na mnie. Odżywia skórę głowy i wzmacnia cebulki. Zazwyczaj na opakowaniach jest napisane, ale zobaczmy, co mówi producent na temat tego produktu. <clears throat> I tak jak ja już mówiłam, ja mam tą pobudzającą, a tu mamy egzotyczna piña colada. A, czyli dobrze, bo ja czułam tego kokosa, ale jakoś tak mi to coś nie podchodziło. Połączenie słodkiego kokosa oraz ożywiającego ananasa to przepis na dobry humor. No, zobaczymy. Zobaczymy, jak się sprawdzi, czy będzie wzrastał mój <laughs> dobry humor po używaniu tej wcierki. Następnie mamy peeling enzymatyczny do skóry głowy. Ja z peelingów miałam ten taki zwykły peeling. Enzymatycznego jeszcze nie używałam. Naturalna wegańska formuła z kwasami AHA i papainą. Czym pachniesz, zanim Cię powącham? Liczi. Zapach słodkiego liczi. Zaraz zobaczymy.
No, tak, to jest liczi. Uwielbiam liczi. I to dzisiaj wiedzie. To jest dzisiaj ten produkt, który na pewno wiedzie. Peelingi to jest co skutecznie oczyszcza. 98% pochodzenia naturalnego. Nie, no pewnie. Już za sam zapach jestem chętna bardzo do testowania tego produktu, tym bardziej, że widać, co się na mojej głowie dzieje, więc to oczyszczenie musi być dzisiaj totalne. Tym drugim takim drobinkowym peelingiem nie przepadam. On ma taką wykręcaną... Co wykręcaną? Aplikator, nazwijmy to aplikator. I jak stosuję go tu gdzieś na tą skórę głowy, to ja mam wrażenie, że on pozostaje na włosach, ten płyn z tymi drobinkami, natomiast nie działa aż tak, jak ja bym tego potrzebowała. Wiadomo, zużyję, ale nie porywa mojego serca, więc cała nadzieja jest w tym peelingu enzymatycznym. Następnie otrzymaliśmy w takich miniaturowych wersjach dwa szampony. Jeden to jest rypacz, drugi balansujący. Łap się, łap się, łap się. O, jesteś. I powiem Wam tak, miałam ten wieki temu, to jest ten balansujący, ale to taki wieki temu, że ja naprawdę nie pamiętam. Ja bardzo często zmieniam szampony i po prostu nie pamiętam, jak on działał, a w tej chwili mam ten rypacz i powiem Wam szczerze, że fajnie oczyszcza te włosy, natomiast myślę, że w połączeniu z peelingiem enzymatycznym zrobi robotę w 100% taką, jaką potrzebują moje włosy. Rypacz pachnie bardzo, może nie tyle ziołowo, co miętowo. Przyjemny zapach. Mięta i kokos, ale nie wiem, czy ja tam czuję kokosa. No może trochę. Ale fajnie oczyszcza, fajny jest, więc on dzisiaj poleci może nie tyle do testowania, co do umycia głowy, ale tą większą, bo ja mam całą butlę tego, taką duży rozmiar, bo to są 50 i chyba wszystkie te odżywki następne też są w rozmiarze 50 ml. Więc tak naprawdę zarówno jeden, jak i drugi pojedzie ze mną na jakieś wakacje, na jakieś wyjazdy, czy cokolwiek, czy jak już mi się skończy ten, a nie zdążę polecieć, kupić albo <laughs> zamówić, to zawsze takie małe formy się przydają, przede wszystkim na podróże. A ten balansujący, bo tego jeszcze nie wąchałam dzisiaj. Słodki kiwi. No, to jest kiwi. Jak ktoś lubi zapach kiwi, to pokocha ten zapach. I co? Wibrujący zapach słodkiego kiwi zadba o Twój znakomity nastrój. Czyli wychodzi na to, że Bo ja nie czytałam tam, wiecie, informacji o producencie, o marce. Ja po prostu, oj, wiem, czego lubię używać. Mi chodzi na to, że każdy produkt ma nas wprowadzać w cudowny i fantastyczny nastrój swoim zapachem, plus do tego jest w 98% praktycznie każdy produkt, który tu widzę, jest wegański, więc fantastycznie i do tego jeszcze mają mieć zdrowotne działanie dla naszej głowy, dla naszych włosów, więc generalnie super. Następnie mamy odżywki do włosów. Tych odżywek jest 5. Wszystkie mają tą mniejszą pojemność, czyli te 50 ml. Mamy wszystkie 5 odżywek. I zaraz weźmiemy pierwszą lepszą z brzegu i akurat trafiła mi się ta ochładzająca kolor włosów, czyli to jest akurat ten produkt, który poleci do mojej mamy. Ona ma włosy jasne, farbowane, więc jak najbardziej. O panie, to jest zapach, który ja uwielbiam. No jest tak owocowy. Co to jest? Zapach leśnych jagód. Zadba o twój dobry nastrój. Może nie oddam mamie? Rewelacja. I co my tu mamy? Dzięki zawartości emolientów włosy stają się bardziej lśniące, miękkie i gładkie. No, także naturalna wegańska formuła z olejem z orzechów brazylijskich i awokado. 98% składników pochodzenia naturalnego, chłodny odcień bez przesuszania. I to jest taka odżyweczka. O, dobra, mamy to. No to mamy tą odżywkę. Następną mamy odżywkę domykającą łuskę włosa o obniżonym pH 1,8. 8. Naturalna wegańska formuła z kwasem mlekowym, cytrynowym i emolientami do każdej porowatości włosów. I też polecana po koloryzacji. Dzięki kwaśnemu pH łuski włosa domykają się, a pasma stają się gładsze i gładkie i błyszczące. Zaraz sobie nocha usmaruję, a nie mam pojęcia, czym to pachnie. Czekajcie, spróbujemy, tak? Nie, nie podoba mi się ten zapach. A czy pachnie jak odżywka? Ale jakoś tak... Orzeźwiający zapach soczystej pomarańczy. Jeżeli mieliście tą odżyweczkę, o, to dajcie proszę znać, bo mi to pomarańczą A może? Nie, koło pomarańczy mi to w ogóle nie leży. W każdym razie na pewno też będzie przetestowana u mnie, ale nie dzisiaj. Dzisiaj zobaczymy, może coś jeszcze się znajdzie. I tu mamy, co mamy tu dalej? Mamy emolientową, proteinową i humektantową, czyli taki standard ich. Odżywka proteinowa z proteinami pszenicy, soi i argininą. Naturalna równowaga pH włosa. Czekajcie, bo nic nie widzę. Słodkie kiwi. Tak. To jest to, co tygryski lubią najbardziej. I to też jest te 50 ml. To jest taka odżyweczka. Fajnie, wiecie, mieć takie mniejsze te pojemności, żeby móc sobie przetestować. Ja kalendarz kupiłam na jakiejś promocji, ale to chyba nie było... A może było Black Friday? Wiem, że miałam go dużo wcześniej niż zaczął się grudzień i byłam bardzo zadowolona, bo kupiłam go w Rossmannie dużo taniej niż był. Był jeszcze 7-dniowy, no ale to wiecie, 7 dni, a 12. To mam. Znam ten zapach. Pewnie wąchałam go przed chwilą. A nie. Kuszący zapach soczystego mango zadba o Twój znakomity nastrój. I to jest ta emolientowa odżywka z masłem shea, olejem lnianym i olejkiem awokado. Naturalna równowaga pH włosa. 98% składników naturalnych. I co my tu jeszcze mamy? I my tu nam jeszcze została humektantowa z aloesem, betainą i kwasem mlekowym. Cała reszta to samo. Boże, co to jest? Malina i różowy pieprz. Włosy stają się nawilżone i miękkie w dotyku. Wiecie, one wszystkie tak naprawdę, jeżeli się odpowiednią odżywkę dobierze do swojego stanu i kondycji włosów, no to automatem to zadziała, nie? Przynajmniej na początku. Zobaczymy, jak na dłuższą metę to będzie działało. No to dzisiaj z odżywek to na pewno wleci ta proteinowa do testowanka. I co my tu jeszcze mamy? Została nam maska, intensywna maska proteinowa, naturalna wegańska formuła z proteinami groszku, ryżu i owsa. Włosy są odbudowane, odporne na uszkodzenia, gładkie i lśniące.
Zostanę testerem zapachowym szamponów i odżywek do włosów. I to jest taki fajny zapach. No, liczi. Więc może jeszcze maska wiedzie dzisiaj, oprócz peelingu, odżywki i szamponu. W sumie dobrze by było. Sposób użycia. Niewielka ilość produktu, nałóż na wilgotne włosy, odciśnięte z nadmiaru wody, spłucz po kilku minutach. Myślę, że też polecimy dzisiaj z maską proteinową. Jak już odżywka proteinowa, to i to też. No i nam został ostatni produkt, to jest odżywka bez spłukiwania z ekstraktem z akacji i olejem brokułowym. Emolientowo-silikonowa formuła. I to jest pojemniczek buteleczka, taka 30 ml. I zaraz zobaczymy, jak to pachnie. Słodziutki zapach. No chyba jednak nie jestem dobra w tych zapachach. A tu nawet nie mamy napisane, co to za zapach. Nie mamy. Zaraz trzeba sprawdzić, czym to pachnie. Ale też mi się wydaje, że coś tam z tym liczi jest. No nie uwierzycie, ale podobno to pachnie w ogóle arbuzem. A ja za arbuzami nie przepadam w ogóle. W ogóle. I to nie pachnie mi arbuzem. No chyba że to nie jest ta odżywka, którą znalazłam. Zaraz zobaczymy. No nie, wychodzi na to, że to, bo tu jest też olej brokułowy i ekstrakt z akacji. No to czyli się zgadza. Czyli albo ja jestem dziwna, albo oni są dziwni, bo ja tu w ogóle nie czuję arbuza. Ale to przetestujemy innym razem. W tej chwili idę umyć głowę, zastosować te wszystkie produkty i zaraz do Was wracam. Taki szybki update odnośnie na tą chwilę używania tych produktów. W tej chwili mam maskę z tym turbanem na głowie, więc muszę czekać kilka minut, aż tam sobie to wszystko zacznie działać. Ale używałam już tego peelingu i powiem Wam, że na ten moment jedyne, co mam mu do zarzucenia, to jest konsystencja. Dla mnie jest troszeczkę za rzadki. Ja jednak lubię czuć, jak rozprowadzam te wszystkie konsystencje, płyny, <laughs> maści, kremy i tę całą resztę. Lubię czuć, co nakładam i jak wmasowywuję, to lubię czuć, gdzie co nałożyłam i w którym jest miejscu. Natomiast jeśli chodzi o odżywkę, to jej wcale nie użyłam, bo uznałam, że na ten moment chcę przetestować bardziej tą maskę.
Bo maski nie używam tak często, więc idealnie na ten moment by mi się wpasowała. A odżywkę i tak będę używała, bo i tak będę testować wszystkie te odżywki, wszystkie te produkty, więc na pewno albo w którymś vlogu, albo w którymś denku znajdzie się opinia na temat tych produktów. Także idę zmyć już maskę, bo już troszeczkę ją mam na głowie. Wysuszę włosy, ogarnę się i za chwilę do Was wracam. No i jestem z powrotem. Włosy wysuszone, maska ściągnięta. I tak pomyślałam, że jeszcze skoro nie użyłam takiej zwykłej odżywki, to spróbujemy tą bez spłukiwania, co niby tam arbuzem. Ja tam dalej. Chociaż teraz, wiecie co? Wiecie jak to pachnie? Ja miałam w gimnazjum chyba pierwszej taki błyszczyk z Avonu albo z Oriflame, ale chyba z Avonu był taki gdzieś błyszczyk, który miał, on był przezroczysty, ale miał w środku brokat i on był bardzo gęsty i on był arbuzowy, bo ja generalnie nie toleruję ani zapachu, ani smaku i on chyba właśnie tak pachniał. Czyli generalnie dobrze skojarzony produkt. No, chyba tak. To wezmę sobie troszeczkę tej odżywki i zaraz zobaczymy efekt. Zawsze coś tam dociąży te włosy. Trochę je tam dodatkowo wzmocni. Ja już teraz nie będę ich tu szczotką przeczesywała, bo i tak zaraz muszę się uczesać, bo muszę z psem iść i tam, wiecie, pomóc w kuchni. Bo dzisiaj Marcin robi obiad. No, ale są takie... Czekajcie, ja to zakręcę, bo na oknie, żeby mi się nic z tym nie stało. Przyjemne, przyjemne. Jeszcze tam coś tam zostało na rękach, to na końcóweczki wepniemy. W ogóle Was przepraszam za face dzisiejszy i za dłonie, chociaż dłonie się już doczyściły, bo to zakwas buraków, a to chciałam się już do Was przyjść taka całkiem ogarnięta, ale plany się zmieniły. Ale reasumując, jeśli chodzi o ten peeling, to ja w tej chwili mogę Wam powiedzieć, że jest fajny. Pomimo to, że nie pasuje mi u niego konsystencja dla mnie osobiście, dla za rzadki troszeczkę, o tyle fajnie doczyścił tą skórę głowy razem z tym szamponem rypaczem. Nie wzięłam go oczywiście z łazienki w pełnej butli. Do szamponu, jeśli chodzi o pełne opakowanie, to mogę się przyczepić tylko tyle, że wydaje mi się, ale to znowu może być tylko i wyłącznie moja predyspozycja i moja ocena, że ta pompeczka troszeczkę zabiera za mało produktu, nakłada. Za mało ciągnie, żeby wyskoczyło. No to no ale oczywiście ja myję dwa razy głowę, więc one są w tej chwili czyściutkie, ładnie pachnące. O!
I połączenie teraz liczi z arbuzem jest super. <laughs> Jeśli chodzi o maskę, to powiem Wam, że faktycznie było czuć różnicę przy innych maskach, no bo trochę tego też używam. Przy innych maskach, że są takie mięciutkie, takie nawilżone, takie gładziutkie. Ja suszyłam niestety suszarką, spieszyłam się, głowa w dół, żeby było jak najszybciej, więc to nie wygląda tak, jak wygląda na co dzień, jak powinno wyglądać. Sorry, że tak patrzę w dół, ale tu mam podgląd, więc widzę. Widzicie, one się... Może jakbym trochę lampkę mocniej? Będzie widać bardziej? Nie, nie będzie widać, że one są takie błyszczące. Dobra, bo wyglądam jak UFO. Lampka z powrotem. <laughs> No i teraz już po tej odżywce, no to wyglądają spoko. I w tym miejscu od razu, bo zaraz zapomnę pewnie, zachęcam do zasubskrybowania kanałów, pozostawiania śladu po sobie, bo to też w pewien sposób daje mi do zrozumienia, czy interesują Was takie treści na moim kanale, czy nie. Kciuk do góry, komentarz, wsparcie, konstruktywna krytyka, bez hejtu, ale zapraszam do komentowania, do pozostawiania śladu po sobie. Wydaje mi się, że kosmetyki są warte uwagi. Jeśli wiem, widziałam, jak przeglądałam jeszcze tam co niektóre te rzeczy do filmu, że ten kalendarz jest jeszcze na stronie OnlyBio dostępny. Niestety nie widziałam, w jakiej cenie. Po prostu nie zwróciłam na to uwagi. Ale jeśli kogoś zainteresował i chciałby sobie przetestować te produkty, to ja już po tych pierwszych dwóch jeszcze się upewniam co do tej odżywki. Nie no, mięciutkie są fantastyczne. No, to ja polecam zdecydowanie. Tym bardziej, że oferta, nazwijmy to travel size, bo to nie są próbki, to są travel size'y. Zawsze lepiej, bo taniej, niż kupować pełnowymiarowy produkt i potem ma się nie spisać i człowiek się denerwuje. Miałam tak kilkukrotnie, że kupiłam szampon, z którym się potem męczyłam, bo mi zapach nie odpowiadał, czy cokolwiek innego. Także polecam zdecydowanie, a z Wami się teraz żegnam i do zobaczenia!